Praia de Benagil. Buenos dias, Portugalia, czyli Polska. Tam w głębi pięknie morze się ukazuje. Pogoda dzisiaj nie jest łaskawa. Ostatnie dni są, muszę powiedzieć, kiepskie. Portugalia wita. Portugalia wita oczywiście takimi też znakami. Zwłaszcza w tak mega turystycznych miejscach. Zaczynamy! Go! Opustoszałe domy, dawne pensjonaty może zapomniane. To jest droga do atrakcji tego miejsca. Miejscowość nazywa się i obfituje tutaj w kilka jaskiń przy samym morzu o fantastycznym kształcie, wyglądzie i dostęp do nich jest tylko od morza, łodzią, kajakiem. No i chcę zobaczyć, jak to wygląda. Nie wiem, czy będzie mi dane skorzystać z takiej atrakcji, ponieważ no, pogoda jest taka, jaka jest. Wejście do morza? Hmm, raczej nie. Cały ten teren jest zakazany, jak widzieliście, na wjazd na kamp- dla kamperów. Parkingi, jak widzicie, hmm, pewnie i z tego właśnie powodu, że jest zakaz wjazdu do, do całej tej miejscowości kamperom, czy też przyczepom. Parking jest za free, ale jest pusty. A ja jestem właśnie w miejscowości Benagil. Chyba dobrze wymawiam. I zjeżdżam już ku morzu. To jest ostatni już zjazd i od razu zobaczcie, ocean. O, dzisiaj niezła jest fala, <clears throat> także hmm, hmm, nie ma chyba na pewno możliwości, aby dostać się do tych jaskiń od morza. Jest zbyt duża fala. To dla śmiałków chyba. I to jest fajnie skonstruowana ulica, że tam jest taki łuk i potem znowu do góry. I to mnie czeka później. No ale widok jest fajowy.
A oko cieszy. Takie formy skalne. Ich jest kilka. Najbardziej atrakcyjna to jest ta, gdzie dostęp do tej e, jak gdyby groty jest tylko od strony morza, bo jest za, e, są skały po prostu po lewej i prawej. No i te oczko u góry charakterystyczne. Ich jest kilka o, takich form tutaj, ale to jest najbardziej jak gdyby rozreklamowane. Tu jest zaznaczony rejon no, ryzykowny jak gdyby. Ja jestem tu i cały przy, przy samej skale jest na czerwono. Czerwono oznacza e, ryzyko psunięcia się skały. Jak wieje. No teraz ja już nic nie mówię, tylko pokazuję. Będzie wiać. Tu widać, jak się zapadło. Chyba całkiem nie tak dawno zresztą ten fragment. No i właśnie dostęp do tej jaskini jest tylko od strony morza. Zobaczcie, jakie dzisiaj jest wzburzone morze. To trzeba naprawdę mieć szczęście, żeby akurat e, trafić na łagodniejszą falę, która by umożliwiała wejście tam. No, kajakiem nie. Są też, e, <laughs> literatura podaje, że ludzie też stąd wpływają, ale to też chyba tylko przy łagodnym, mega łagodnym morzu. To absolutnie, ocean jest srogi. No ale widok piękny. Tam widać drewniane taką ba- balustradę. Zamierzam tam pójść, bo od góry lekko widać ten otwór do tej akurat jaskini. No niesamowity efekt fal jest dzisiaj.
Dopiero byłem tam. O, i Adrian oczywiście przeskoczył, aby zobaczyć <laughs> dziurę. Adrian to jest tu. Stoi. Fajny człowiek. Poznałem go. Jakoś tak też podróżuję kamperem. I czasami stacjonujemy na tych samych miejscach i zwiedzamy te same miejsca. Jak się Przedstawiam wam bohatera tego dnia. Mój velo wojażowan stoi tu. Byłem tam. To są te kolejne formy. I to jest ta plaża. Indywidualna plaża, jeżeli ktoś tu dotrze. Ale jak łupsnie taki kawałek skały, to jest nieźle. Ta już się szykuje. Wow. I tu też nie ma ogrodzeń, w związku z tym można podejść sobie na według każdego bezpieczną odległość. Wow. Niesamowite formy. Co robi wiatr, woda.